Cześć, siemanko, jestem VaPer i witam was w pierwszym odcinku z Case Clickera, którą będzie seria, którą na sto procent mogę wam gwarantować, że skończymy. Czyli dojdziemy tam do Global Elite. Już się to trochę pobawiłem. Niedużo mm, otworzyłem skrzynek. Tu mam trzydzieści pięć odblokowanych. Ja już tą gierkę troszkę grałem. Mam brawo skrzynkę. Więc już trochę w nią gram. Raz pierwszy raz gram na kompie, jak to się mówi. Zazwyczaj się ściągało na telefon i się grało na telefonie. No dobra, kupmy, albo czekajmy do czterdziestu. No musi ta myszka taką zrobić. Nasza jakąś taką. Następny odcinek będzie po trzech łapach w górę. To was informuję. Więc już się na tej grze trochę znam. Wiem, co to jest dobre, a co złe. I chyba nic nie kupowałem już jeszcze ze sklepu. Chyba. Nie jestem pewien. Mam czterdzieści. Nie no, raczej nic nie kupowałem. Nie no, może kupiłem jakąś skrzynkę. Tylko że to za jeden... Yy, no. <laughs> No tanio było. Nie pamiętam. Dobrze, które wybierzemy? Hmm, może pięć tych, siedem. To wcale nie przez to, że mam lagi. Nie, nie, nie. U, mam jeszcze brawo skrzynkę, więc otworzymy. Na, na bogato. O. Na bogato jedziemy. Lagi. Wiem, też to czuję. Lagi. To bym chciał trafić ze StatTrakiem Factory. O! Wow! Nie! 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 O nie! Teraz będziemy tak po kolei otwierać.
To trafiłem już kiedyś. Dobra, mamy nową koi. Bardzo ładna jest, mi się tak strasznie podoba. Idziemy teraz z Vanguardem. Jakie lagi. Balastik, Griffey, Griffey, Balast. Griffey. Nie trafimy oczywiście go, bo, bo trafimy M P dziewięć Dust. Czemu nie? Bawmy się, kurde, bawmy się. Irytująca ta gra. Kościół, nie, o nie. Zobaczcie, dziewięć centów. No. Za Factory nie byś dał. Hmm. Jeden dolar? Nie wiem. Nie znam się na tych cenach. dwanaście dolarów. Nie wiem, ale to jest tak piękna A W P, że to jest przerąbane. Przerąbane. To jest Vanguard. No, o tamto jakbym trafił Factory New ze StatTrakiem, to bym trochę był fajny. Balans ze StatTrakiem Factory New. Hmm. Co nam siądzie? Oczywiście, że M P dziewięć, bo jakby inaczej. Żebyśmy trafili kosę? Nie, nie wolno nam kosy. Lecimy dalej. Naprawdę. No, albo Butterfly Knife. Albo yy, Glock. Yy, Water coś tam. Albo to tak była kosa. Jakbym nie zleciała na to, tak jak kiedyś, to bym się wkurzył. Vanguard Case. Jedziemy. No, albo A K czterdzieści siedem, yy, jak to się nazywało? Nie pamiętam. Ale wiem, że na... Nie, to nie. Na tym A K to nam tam było. Było tam. Tam jest kod do paki. Możecie znaleźć yy, u mnie na kanale też ciekawostki. I tam jest właśnie pokazane to A K i pokazane, gdzie jest dokładnie ten yy, ten kod do paki, więc macie link w opisie do tego, do tego filmiku. I kość słoniowa, jest tak zwana dla mnie. Hmm.
Kiedyś... U, no, tamto bym chciał. Kiedyś zrobimy coś takiego, że... Hmm. Będziemy otwierać same chromy. Będzie taki opening chrom. Wow! Jest! Jest. Tylko żeby teraz Factory New, Factory New. Nie. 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 O, o, tam było na początku tak. Nie, naprawdę. Factory New jeszcze u, usz, u, ujdzie mi, jak będzie Factory New. Ale żeby tak... No, co tam było, nie pamiętam. Balastik, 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 balastik. No tak. Nic nie mówiłem. No i... Ostatnie dwie skrzynki. Później może coś naklikamy albo pozdobywamy jakieś ręki. Wow. Jest. Ostatnia skrzynka i... I później coś na klik. Można cieszę. M P dziewięć Dart. Dobrze. Jedziemy. To będzie małe cięcie. Jesteśmy już. Na dziesięć dziś sprzedałem parę rzeczy i kupiłem jedną skrzynkę. I później będę wam coś tam mówił i będę klikał jednocześnie. Więc jedziemy z tymi czterema skrzynkami, bo już... Wow, jaki lag! O Jezu, co to się dzieje? Wow! Wow, nie no, ludzie, czekajcie, ja, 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 ja muszę zrobić coś z tym, żeby nie było lagów. Dobrze, próbujemy. Są lagi? Lekkie. W następnym odcinku może mi się coś uda poprawić. Dobra. Otwieram te ostatnie dwie skrzynki i koniec. I jak chcecie wiedzieć, jak pobrać takiego case clickera, macie wbić hmm, siedem, nie, nie, siedem, nie, sześć lajków pod tym filmem.
Nie laguje. Udało się. Czyli sześć lajków, poradnik jak pobrać Case Clickera. trzy lajki, lecimy dalej. Albo jeszcze... Ja to może dziś nagram. Może dziś jeszcze, jeszcze raz nowe nagram. I może dziś jeszcze to wrzucę, więc... No. Ja bym się cieszę, jakby była kosa. No przecież kosa to nie może być. Wstyd by był. Dobrze, więc nie, nie, nie kończymy tego odcinka. Jeszcze nie trwa. Tutaj. Tak, mamy tu. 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 Wow. Ej, przypatrzcie się temu Famasowi. Jaki on jest kurde ładny. Dobra, więc chciałbym też jeszcze z wami pogadać. Bo oprócz tej gry chciałbym jeszcze coś nagrać, takie dwie serie czy coś takiego. Tylko nie wiem co. Jednocześnie to jest taki pierwszy odcinek Case Clickera i jednocześnie chcę się, chcę się zapytać was, co mam nagrać taką drugą serię. Z Androida, możecie z telefonu do mnie taką niewymagającą dużo grę. Czyli na przykład hmm, macie jakieś fajne gry z Androida? Bo ja nie. Tylko to mam fajną. Nie no, mam jakieś. Spróbuję, jak chcecie pobrać. Hmm. Tylko co? No nie wiem, piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie, mogę już ulepszyć rangę. No. Silver dwa. Teraz. Chroma case. I silver. I mamy chromy. Czyli otworzymy sobie jedną chromę.
Silver dwa. Popatrzcie na to piękno. Miesiąc później. Drama Elita. Nie no, mam nadzieję, że będę odcinki z tej serii nagrywał systematycznie. A ja mam na taką nadzieję. Więc to są zwykłe takie, takie. Dobrze, otworzymy sobie ostatnią skrzynkę na dziś. Nie no, nie na dziś. Na ten odcinek. Intel Core. Wbijamy tu i chroma. Zostanie mi cztery centy. I teraz pierwsza chroma. trzy, dwa, jeden. Dlaczego mi pisało Silver trzy? Powie mi ktoś. Dobra. Grotto. Wszyscy krzyczą przed monitorem mi grotto, grotto. Grotto, o tamto. O, i grotto, grotto, grotto. Case Clicker nas zawiódł. Nie dał nam grotto. Dobra, dał nam może Factory New. Przetestowania w panu. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.
Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got